Cześć, witajcie na kanale Grywalnie. Jestem Nonem, a to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale, jak widzicie, przychodzę do Was z podwójnym tak czy nie. Weźmiemy sobie na analizę dwie edycje kolekcjonerskie, które nadchodzą. Pierwsza to jest Homeworld 3, a druga to jest Five Nights at Freddy's. Na początek się skupimy nad Homeworldem, później nad tą i zobaczymy, czy jest ona w ogóle warta zakupu. Cóż tu jeszcze mogę tak na szybko powiedzieć? Oczywiście, jeżeli bylibyście zainteresowani zakupem bądź dodatkowymi takimi rzeczami lub sami chcielibyście tą grafikę prześledzić, no to linki do tych obu wpisów znajdują się na dole w opisie, gdzie Was zapraszam. Zostawcie łapkę w górę oraz komentarz i napiszcie mi, co Wy sądzicie o tych edycjach i czy w ogóle rozważacie ich zakup i posiadanie w swojej kolekcji. Tak więc lecimy sobie tutaj z pierwszą edycją. Jak widzicie, jest to edycja Homeworlda trójeczki. Będzie to wydanie dostępne tylko i wyłącznie na PC i premiera ma się odbyć pod koniec tego oto roku. W skład tej edycji, którą widzicie, mamy grę z cyfrowymi dodatkami, litografię, talię kart, brelok i 4 modele statków. I teraz tak. Tutaj mam te karty, brelok i tu te modele statków. Tu jeden taki 3 cm, 7,6 cm, 4,5 cm i największy 35,5 cm, taki duży statek. Sądząc po tych tutaj grafikach, które niestety ich rendery nie są dość dokładne i na pewno dół to wszystko będzie plastikowe i obawiam się, że w ogóle całość będzie plastikowa, nie wiem jakiej jakości, ale te podstawki na pewno to będzie plastik, więc jeżeli ktoś się tym interesuje, no to może być to dla niego. I oprócz tego oczywiście dostajemy pewnie tutaj kolekcjonerskie pudełko, gdzie wszystko razem zostanie tutaj ładnie zapakowane i do tego jeszcze otrzymamy litografię 30 na 40. I to w sumie tyle, tak ta cała edycja się prezentuje. Generalnie, jeżeli chcielibyśmy ją zakupić, to możemy na razie ją dostać tylko i wyłącznie na amerykańskim Amazonie. Nie wiem, jak to będzie później wyglądać. Została ta edycja wyceniona na 766 zł. Aż muszę, słuchajcie, na szybko zobaczyć, czy w ogóle o co chodzi tu w tym i co jest z tą grą. Nie wiem, czy to w ogóle coś były jakieś pierwsze, czy coś, bo powiem wam szczerze, w ogóle nie kojarzę tej oto gierki i ciężko mi jest się tutaj odnieść do poprzednich. Ale no, czy 766 zł jest to cena adekwatna? Nie wiem, nie mam pojęcia. Bo mówię, w tym nie siedzę, musicie mi powiedzieć, ale jeżeli chodzi o całą tą zawartość plus samą grę, te rzeczy, które tutaj mamy, wydaje mi się, że ta edycja powinna kosztować max 500 zł, 450 to jest chyba max. Na wstępie oczywiście. Takie jest moje zdanie i osobiście ja tej edycji zbytnio bym nie rekomendował do zakupu, bo nic specjalnego, może później ona będzie tańsza, może gdzieś ją bez problemu tutaj dostaniecie. No to teraz tutaj mamy edycję kolekcjonerską Five Nights at Freddy's. I teraz tak, jest to gra, która wyszła, no mówię wam tam w 14 roku. Ogólnie ta chyba cała podstawka, bo ja nie wiem, czy to jakieś były dodatki. W ogóle wiecie co, ja wypadłem z obiegu Wypadłem z obiegu, jeżeli chodzi o to. To jest chyba właśnie wydanie, które było w 21 roku, to całe, które tutaj widzicie. Ale sama gierka, no to już ma troszeczkę lat. I tutaj mamy w skład tej całej edycji, otrzymujemy płytę z grą. Ciekawe, czy to jest na jakąś platformę, czy tylko na PC-ta. Chyba tylko na PC-ta. Widzicie, moja wiedza jest okrojona, jeżeli chodzi o ten tytuł. Mamy tutaj pluszaka takiego. Zestaw przypinek, steelbooka, który jest taki wnętrze mi się jego bardzo podoba, jeżeli chodzi o te rendery, które tutaj są. Oczywiście też kolekcjonerskie pudełko, które jest bardzo ładne. Mamy duży taki ciekawy magnes i mamy figurkę, której wielkość niestety nie jest znana. Ten pluszak jest dość ciekawy i powiem wam szczerze, że mi się podoba, ale w samą grę, czy tą, która wyszła wcześniej, tam w 2014 roku nie grałem, w tą część tutaj też nie grałem, nie mam po prostu w sumie żadnej wiedzy na temat tego tytułu i sam nie wiem, jak ta rozgrywka wygląda. Jeżeli chodzi tutaj o całą cenę, no to edycja została wyceniona, słuchajcie, na 641 zł i jest dostępna w oficjalnym sklepie wydawcy, tam za około $150. Jeżeli chcielibyście ją sobie zakupić. No i teoretycznie ona ma pojawić się, a przepraszam, mam tutaj wydanie, ma się pojawić jesienią na PlayStation, przepraszam, bo gdzieś mi ta informacja uciekła. I ma być też dostępna w Europie, więc na razie musimy czekać na inne sklepy, żebyśmy mogli to wydanie sobie zakupić. I czy ta cena jest adekwatna? Jeżeli chodzi o samą grę, tak jak teraz sprawdzam, no to sama gra chodzi gdzieś około 160 zł. Z tego co widzę, tutaj mamy w wydaniu kolekcjonerskim, czyli odejmiemy sobie cenę gry powiedzmy od tego, to gdzieś tak wyjdzie nam w granicach 500 zł całe tutaj wnętrze tej edycji oprócz gierki. Więc patrząc na to, że tak, mamy steelbooka, nie mamy artbooka, nie mamy żadnych litografii ani niczego takiego, jeszcze patrząc też na tytuł, to wydaje mi się, że taka cena też około 500 zł byłaby adekwatna za to całe wydanie wraz z grą oczywiście. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o mnie, więc musicie mi tutaj zdecydować, którą edycję wolicie, czy w ogóle którąkolwiek. Czy chcecie edycję Homeworlda trójeczki, czy edycję Five Nights at Freddy's. To już zostawiam wam i wybór też wam zostawiam. Ja osobiście, jeżeli miałbym wybierać między jedną a drugą edycją, to skupimy się na tej, którą właśnie widzicie, bo wydaje mi się, że ona jest taka dość, dość ciekawa i bardziej zróżnicowana. Tamta jest troszeczkę taka smutna. Więc tutaj prędzej rekomendowałbym zakup tej edycji, tamto bym odpuścił i chyba byłoby to tyle. Co do jakichś tam dodatkowych rzeczy, to tu już się więcej nie odniosę, więc serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Czekam na Wasze komentarze, dodatkowe jakieś tam moje ogłoszenia parafialne związane z moją działalnością, ze wszystkim będą później. To nie musicie się o to martwić i filmiki dodatkowe z jakiejś serii figurek może jeszcze teraz wrzucę. Na pewno jeszcze będą testy tutaj od AOC. Znaczy filmik z tą prezentacją, wiem, że jeszcze jakieś zaległe klawiatury mam Genesis i nowych sprzętów na razie nie będzie, no bo przed wyjazdem już sobie nie biorę niczego na głowę, żeby to było już Żebym był na czysto tak właśnie ze wszystkimi firmami i jeszcze ten konkursik, kiedy muszę wystartować na Instagramie, bo też troszkę mam zaległości, ale no niestety dużo przygotowań, dużo rzeczy, no i pochłania to czas prywatny. Tak więc dzięki wielkie jeszcze raz za obejrzenie tego oto materiału. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, no i komentarz, żebyśmy sobie mogli porozmawiać. Tak więc trzymajcie się, cześć!